Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel. Wczesnochrześcijańska tradycja niemal jednogłośnie wskazuje na Ein Karem, co znaczy źródło winnicy, jako miejsce, z którego pochodził Jan Chrzciciel. Miasteczko, które kiedyś znajdowało się osiem kilometrów od centrum Jerozolimy, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku stanowi już jej przedmieścia. Poparciem dla tej tradycji jest także nazwa, która do ósmego wieku brzmiała Święty Jan Chrzciciel w Górach.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. A dzisiaj znajdujemy się w Ein Karem. Kiedyś to była osobna wioska, teraz jest dzielnica Jerozolimy. Znajdują się tutaj dwa kościoły, a dzisiaj opowiemy o kościele Jana Chrzciciela. Zapraszam.
To właśnie tutaj, na zachodnich przedmieściach Jerozolimy, w połowie drogi do Betlejem, stał dom, w którym mieszkał Zachariasz z żoną Elżbietą. Pierwszy kościół ku czci Jana Chrzciciela powstał w tym miejscu w piątym wieku. Po zniszczeniach został odbudowany przez krzyżowców, ale już w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym roku przeszedł w ręce muzułmanów. W drugiej połowie siedemnastego wieku teren przejęli Franciszkanie i odbudowali zniszczoną świątynię. Jej wnętrze pokrywa bizantyjska mozaika oraz liczne przedmioty ofiarowane przez hiszpańską rodzinę królewską, która patronowała renowację świątyni w tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku i w dziewiętnastym wieku. W ołtarzu głównym kościoła przedstawiono postać Jana Chrzciciela, boczne dedykowane są jego rodzicom, Elżbiecie i Zachariaszowi. Najważniejszym miejscem świątyni jest usytuowana w jej północnej części grota. Jest to miejsce, gdzie miał przyjść na świat Jan Chrzciciel. W jej centrum znajduje się łaciński napis, którego tłumaczenie brzmi: tu narodził się poprzednik pański. Na ścianach dziedzińca świątyni, którym obecnie zarządzają Franciszkanie, znajdują się wyryte w dwudziestu czterech językach słowa pieśni dziękczynnej Benedictus, wypowiedzianej przez Zachariasza po narodzinach syna. W przeddzień święta Narodzenia Jana Chrzciciela, dwudziestego trzeciego czerwca, w kościele świętego Jana w Ein Karem zazwyczaj odbywają się uroczyste nieszpory, którym przewodzi kustosz Ziemi Świętej. Kościół ten wyjątkowo obchodzi uroczystość ku czci Jana Chrzciciela przede wszystkim w dzień narodzin, nie jak zwykle w przypadku świętych w dzień śmierci, choć także w liturgii czczony jest dzień męczeńskiej śmierci Jana. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego niezwykłego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy do uczestnictwa w kolejnych naszych transmisjach spacerów po Izraelu. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału na YouTube Anis Pol Travel oraz do obserwowania nas na Facebooku i śledzenia naszej strony w w w kropka izrael dwadzieścia cztery kropka p l. Zachęcamy również do zakupu naszej książki Sababa, czyli Izrael z przymrużeniem oka, którą dostać można w naszym sklepie internetowym Sababa, dostęp z portalu Izrael dwadzieścia cztery.